Witajcie moi drodzy, jestem Rafek Reptilianin, a to jest film, o którym powinniśmy porozmawiać już miesiąc temu. Jestem jak Poczta Polska. Może dostarczę wam list z opóźnieniem, może będzie już dawno po terminie zapłacenia rachunku, ale w końcu kiedyś będzie. Wirtualna rzeczywistość. Świat nieskończonych możliwości, z dala od ograniczeń ludzkiego ciała i wyobraźni. Świat, który spędzał sen z powiek wielu wielkich pisarzy science fiction. Gibson, Dick, Lem i z którym za bary brali się wielcy reżyserzy. Cronenberg w Existence, Spielberg w Ready Player One, Verhoeven w Total Recall, czy bracia Wachowscy w Matrixie. Tak, bracia, bo koń bez jąder to wałach, a nie klacz. Nasz świat to nie jest wirtualna rzeczywistość, ani też U S A. Tu nie możesz być kim chcesz, chociaż niektórzy naukowcy zastanawiają się, czy nasz świat faktycznie jest prawdziwy? Czy nasze wspomnienia faktycznie są nasze? A odczucia? Bodźce? A może jesteśmy tylko Simsami w czyjejś grze? Szkoda, że mój gracz nie zna kodu na kasę. Motherload, baranie! Ale wracając do wirtualnej rzeczywistości. Wyobraźcie sobie świat, który wygląda tak, jak sobie wymarzycie.
Tego chciałeś? Chciałeś porzucić przyjaciół? I zamienić się w człowieka roślinę skazanego na leżenie w łóżku do końca życia?
Ty oczywiście rozumiesz, co to znaczy class real, prawda? Świat jest taki, jaki nam się wydaje, że jest. Rozumiesz? Co w tym złego, że to miejsce uważam za realne?
Wmawiasz to sobie i tu pozostajesz. A może to ucieczka?
W ogóle nie zamierzam z tobą dyskutować o tym, dobrze?
Albo nagle tracicie wszystkie fizyczne bądź psychiczne ograniczenia wpływające na wasz los.
Hey! What's up, my brother?
So those rascals still haven't grown back yet, huh?
Uh, no. Any day now, though. I just know it.
Hey, I got something for you. It's a present, something I had custom made. Happy Millennium.
Oh, I got something here for you, too. Just showed up tonight. Uh, I don't know who from.
Fan mail from some flounder?
I możecie być kimkolwiek. Nawet furasem. Myślicie, że gdybym mógł wyglądać jak David Hasselhoff, to bym tego nie wybrał? I właśnie z tematem wirtualnej rzeczywistości postanowiło się zmierzyć małe rosyjskie studio Parallax Arts z Sankt Petersburga.
Если выпить вы хотите, то берите водки литр, это ж Питер, тетя!
Wódki liter to tam pewnie nie jeden wszedł. Szkoda tylko, że mocno rozwodnionej. A czemu tak mówię? A dlatego, że to chyba jedna z niewielu gier, gdzie twórcy mieli naprawdę niezłe pomysły i żadnego z nich nie potrafili tak naprawdę w pełni wykorzystać. I wyłożyli się na pysk. Zarówno fabularnie, designowo, jak i gameplayowo. To trzeba mieć talent, nie? Stąd też tytuł tego filmu właśnie. Ale wejdźmy do tego portalu i zobaczmy, co tam słychać.
Let's go. In and out. twenty minutes adventure.
Roads? Where we're going, we don't need roads.
Ludzkość marzyła o wirtualnej rzeczywistości i osiągnęła w tej materii sukces, co się rzadko zdarza w takich grach. Z reguły jest to jakiś, jakaś pomyłka, tak? Jakiś wypadek, coś pójdzie nie tak. Tu poszło wszystko dobrze. W wyniku eksperymentu powstał tak zwany władca umysłu. To było to zaawansowane A I, które miało kontrolować tą całą sztuczną rzeczywistość. Tylko że to A I okazało się inteligentniejsze od swoich twórców i wylazło z laboratorium, powoli opanowując świat, ale nie siłą, a przez media i banki. Hmm. No trochę jak pewna nacja, której nazwy tutaj nie pomnę, bo mnie zwiną. Hmm. Władca umysłu nakłaniał ludzi, oferując utopię jako raj na ziemi, więź, więziąc, więziąc? Tak się mówi? Więziąc? Wiążąc? Zamykając? Może zamykając. Zamykając odwiedzających i tworząc piekło na realnej ziemi. Prawdziwy świat zaczął chylić się ku upadkowi. O, to prawie jak u nas. Ludzie przestali się mnożyć i pracować. Gdzieś już to widziałem.
Doprowadzając gospodarki do upadku. Halo? U K? Co tam u was słychać? Że coś się dzieje? Rządy stworzyły specjalną agencję zwaną usuwaczami, której funkcjonariusze mieli wchodzić do utopii i uwalniać złapanych w sieć użytkowników, tak aby świat mógł funkcjonować dalej. No wiadomo, jeżeli się zamknie niektórych ważne osobistości, chociaż jakby niektórych polityków pozamykał, to może byłoby lepiej akurat. I uwolnienie polegało na tym, że taki usuwacz miał wejść i osobę w świecie wirtualnym po prostu zastrzelić. Niestety, niektórzy z tych agentów też byli zachęcani przez tego władcę umysłu do pozostania w tej wirtualnej rzeczywistości i świat już zdawał się chylić ku niechybnemu końcowi. Ale pojawiamy się my, ostatni sprawiedliwy i realnie ostatni agent usuwaczy, który może jeszcze uratować świat. I wchodzimy cali na biało do utopii, gdzie wita nas Daisy, zgrabna blondyna, która będzie naszym handlerem, tudzież agentem prowadzącym, tak, oficerem prowadzącym, bo tak to się chyba po naszemu nazywa. Czy ta fabuła jest zła? Powiem szczerze, nie jest. Co ciekawe, jest dość prorocza jak na dwa tysiące piąty rok, ukazując nam zło czy czające się w mediach czy instytucjach finansowych kontrolowanych przez różnych władców umysłu. Tutaj też nie pomnę jakich, bo skończę jak Kanye West, więc lepiej cicho siedzieć dzisiaj. Problem jest w tym, że niewiele z tej fabuły jest w ogóle w samej grze. A narracja, czyli sposób, w jaki to jest przekazane w grze, to w ogóle leży i kwiczy. Bo dosłownie intro sobie, fabuła sobie, gra sobie. Najwięcej o tym dowiemy się z intra właśnie. Intro jest całkiem niezłe, trzeba przyznać, ładnie zrobione w formie ładnej animowanej cutsceny. Ale jest to jeden wielki exposition dump, bo w samej grze już z tego praktycznie nic nie uświadczymy. Jest może tutaj wątek osoby niepełnosprawnej, która błaga, abyśmy jej nie odsyłali do realnego świata? No nie ma. A może jest ktoś, kto może być sobą tylko w przestrzeni wirtualnej, bo w realu jest ścigany z tych czy innych względów. No też nie ma. W ogóle ta gra pomija fakt, że to jest że chyba wirtualna rzeczywistość. Założenie fabularne sobie, gra sobie, równie dobrze w grze mogłoby nie być tej fabuły, tego założenia fabularnego i grałoby się identycznie. Równie dobrze to mogła być, nie wiem, inwazja piekła na, Mar- na Marsie i też by był dokładnie ten sam typ gameplayu. Mamy już więc pierwszy zmarnowany potencjał. A jak jest designowo zatem? Może tutaj się Rosjanie popisali? Otóż niekoniecznie. W strzelankach najważniejsze są trzy punkty. Gdzie? Z czego? I do kogo?
Najciekawszym pomysłem, gdzie, czyli leveli, jest to, że możemy je sobie rozgrywać w dowolnej kolejności. Trochę jak w starych Megamenach. Trafiamy na początku gry do takiego lobby okrągłego, gdzie przesuwamy sobie taki most i on łączy się nas, nam z, łączy nas z odpowiednimi pomieszczeniami, do których możemy wejść i które są kolejnymi levelami jak gdyby. Każdy level kończy się zdobyciem jednego artefaktu, który daje nam dostęp do nowych możliwości. Zwiększa to nieco replayability, bo możemy sobie spróbować inny level z innym skillem. Możemy spróbować, no bo to potencjał też tutaj leży. Levele są typowe, odwiedzamy komisariat, bank, klub nocny, kasyno, z typowym wystrojem, meblami, ludźmi. Może to miała być idea la Matrix, że ten świat miał wyglądać normalnie, żeby tych ludzi bardziej zachęcić do życia w nim, ale nie widać tu krzty niczego nierealnego. Samo miasto, gdzie mieszczą się te budynki, to takie Las Vegas dla ubogich. A mamy kilka wieżowców, mają neony, generalnie jest ciemno, wygląda jak miasto dosłownie takie Las Vegas po taniości zrobione. Byle jak, byle co. Smutne jak pipa to miasto, nic się nie dzieje, w ogóle ulice są puste. Nie wiem, po co to miasto w ogóle tam jest, mogło równie by dobrze tego levelu nie być. Też by nic się w tej grze nie zmieniło. Można by tu polecić z wyobraźnią, prawda? Zrobić jakieś pokręcone levele, jakiś, nie wiem, tak jak chociażby Prey miał z dwa tysiące szóstego roku. Ja wiem, że to jest nowszy tytuł już, robiony przez lepsze studio, inteligentniejsze, ale tam mieliśmy levele, gdzie chodziliśmy do góry nogami na przykład. Gdzie były jakieś pokręcone, wymyślne, nie? Tutaj jesteśmy w wirtualnej rzeczywistości, mogliśmy mieć wszystko. Co mamy? Nic. No dosłownie takie byle co po taniości gdzieś tam zrobione. Potencjał wyszedł po fajki, już nie wrócił. Jedyne, co nam pokazuje, że to nie Real, albo Lidl, to to, że zranieni N P C mają na sobie plamę z Matrixa. A to jest akurat fajne, bo jak trafimy kogoś w rękę, to ma taką zieloną rękę na przykład. I jeżeli ich zabijemy, to rozpadają się na zera i jedynki. To jest w sumie spoko. Przynajmniej wiadomo, że to nie są prawdziwi ludzie, nie? Jedyne, co nas trzyma w tym poczuciu wirtualnej rzeczywistości. No to w takim razie, z czego strzelamy? Broni generalnie w grze jest pięć. Każda ma dwa tryby strzelania, na przykład karabin ma karabin i granatnik, inny karabin ma lunetę. Zaczynamy z pistoletem, dostajemy broń na elektrokulki, dostajemy właśnie wspomniany karabin z granatnikiem, karabin precyzyjny, to akurat ten z lunetą i finalnie wyrzutnie rakiet. I to jest wszystko. Typowa sztampa, jedynie ta broń energetyczna trochę tutaj jest taka oryginalniejsza, ale to też nie jest nic, czego nie widzieliśmy, nie widzielibyśmy w setkach innych F P S-ów. Po prostu taki zwykły, jakiś tam strzelający glutem elektrogan.
I lepiej przywyknijcie, bo w tej grze tak będzie do samego końca. Do kogo zatem strzelamy? Czy mamy tu jakieś wymyślne stwory? Dziwne twory o twarzach stu? Monstra z cybernetycznego nieba? Nope. Mamy zwyczajnych ludzi, których można by znaleźć na ulicach Pcimia Dolnego. Od zwyczajne N P C-ty, mężczyźni, kobiety, policjanci, żołnierze, potem roboty na samym końcu. Nie ma nawet jednego furasa. To może coś będzie chociaż fajne gameplayowo. I tu podobnie jak wyżej. Jeden z najbardziej starych, popularnych F P S-ów, Wolfenstein trzy D. Mówię starych, bo to nie jest pierwszy F P S, ale jeden z takich, które, jeden, który zdobył sławę, nie? Jak gdyby pozwolił tej, temu gatunkowi się rozwinąć tak naprawdę. Zaczynał od czterech typów znajdziek, bo w starym Wolfensteinie mieliśmy co? Mieliśmy zdrowie w formie apteczek i talerzy z jedzeniem, jak dobrze pamiętam. Mieliśmy magazynki z amunicją, ale on był wspólny magazynek dla każdej broni. Mieliśmy nowe typy broni i złoto, które dawało high score'a. Następnie wyszedł Doom. Doom usuwał złoto, nie było już high score'a w Doomie, ale za to dodawał pancerz i osobną amunicję dla różnych typów broni. I ta liczba tych znajdziek wahała się raz w górę, raz w dół, w zależności od gry, po prostu czy twórcy szli w bardziej skomplikowany tytuł, czy w mniej skomplikowany tytuł. A co zrobili Rosjanie z Parallax Arts? Wywalili wszystkie znajdźki z gry, poza jedną. I ta znajdźka wypada z każdego zabitego N P C-ta. I to jest dość ciekawy pomysł, bo ta znajdźka daje nam energię, która zasila wszystkie nasze systemy. Od energii zależy, jak szybko odnowimy ciało, i tutaj podział na zdrowie i pancerz, amunicję, do każdej z broni z osobna, bądź wspomniane wcześniej już artefakty. I ten pomysł jest naprawdę oryginalny, ale wykonanie jest dalekie od ideału, a całość rozbija się o sposób działania całej gry i właśnie wspomniane już artefakty. I ta mechanika jest ciekawie napisana na papierze, ale w praktyce też jest kolejnym <laughs> niewykorzystanym niestety potencjałem. Bo założenie jest takie, im szybciej zabijacie wrogów, tym z nich wypada więcej tej znajdźki, ładujecie szybciej energię. Jeżeli macie więcej energii, to tym szybciej ładujecie swoje systemy, macie więcej amunicji, więcej zdrowia, więc możecie szybciej zabijać wrogów. I założenie jest takie, że prowadzi to do zamkniętej pętli a la perpetuum mobile i na papierze brzmi nawet, nawet, całkiem interesująco. Szkoda tylko, że w tej grze to jest perpetuum debile. Bo sama konstrukcja leveli i liczba wrogów działa przeciwko temu systemowi. Wyobraźcie sobie dość powolną grę, która bardziej bazuje na eksploracji, szukaniu przejść i kluczy, ale która zachęca was do zabijania wrogów. Ta mechanika pasowałaby do szybkiego shootera, do takiego chociażby Bulletstorma, tak? Gdzie tam dostawaliśmy punkty za zabijanie i im szybciej ich zabijaliśmy, tym szybciej rósł nam chain, który dawał nam coraz to więcej punktów. Albo do jakiegoś Bullet Hella, bo tam też by się to sprawdzało. Ale nie do gry, która w głównych założeniach jest powolna. Wyobraźcie sobie Half-Life'a, który was punktuje za zabijanie wrogów. No przecież to nie pasuje.
Jest w ogóle jedna rzecz sobie, druga sobie. Sama możliwość wyboru przelewania energii na to, co chcemy, jest spoko, bo możemy odłączyć od energii broń, której nie używamy w ogóle. A nie używam wyrzutni rakiet, więc na przykład wyrzutnię rakiet daję sobie na zero, a w zamian szybciej będzie mi rosła amunicja do karabinu czy pistoletu. Założenie niezłe, nie? Ale w praktyce większość gry ogrywamy przez zbalansowany podział na wszystko, bo finalnie w tej grze, przy tej liczbie wrogów nie ma to większego znaczenia. Ja najczęściej używałem chyba karabinu z granatnikiem, ale i tak miałem te inne bronie w podorędziu, bo pistolet się czasami przydawał, więc i tak go ładowałem. Równie dobrze mógłbym coś wyłączyć, ale jedynie kiedy wyłączyłem, to faktycznie pod koniec, kiedy naszymi wrogami są roboty i te roboty są dość potężne, one mają bardzo mocny atak i same mają dość dużo pancerza, to faktycznie wtedy, przyznaję, odłączyłem wszystko poza wyrzutnią rakiet. I wyrzutnia rakiet mająca sto procent energii na amunicję ładowała się na tyle szybko, że mogłem z tymi robotami walczyć, bo praktycznie inne naboje to się odbijały od ich pancerzyków. A wyrzutnia rakiet jeszcze coś im potrafiła zrobić. I jedyną ciekawostką tego systemu jest N P C, bo biega sobie po mapie N P C, którego celem jest zabieranie nam znajdziek. I to jest ciekawe, bo musimy do tej znajdźki dobiec szybciej od niego. Więc jeżeli kogoś zabijamy, to typ już tam zasuwa, ma motorek w zadku i już biegnie po to, żeby tam tą znajdźkę zebrać. Oczywiście jak on zbierze, to energii nie ma. I możemy go zabić, ale w praktyce niezbyt się to opłaca, bo on jest naprawdę twardy i marnujemy na niego amunicję, którą moglibyśmy wydać jednak na zabicie jakiegoś wroga i zdobycie kolejnej energii, nie? Więc, a sam ten N P C jest całkiem spoko. Chyba jedyna gra, w której widziałem coś takiego, żeby próbowano nam ukraść znajdźkę, która wypadła z wroga. Jeszcze pozostaje pytanie, jeżeli jest jedna znajdźka, to skąd bierzemy nowe bronie? Otóż nowe bronie dostajemy przez licznik dusz, że tak powiem, ludzi uwolnionych z utopii, bo im więcej trupów, tym więcej agencja przyśle nam pukawek. Więc de facto gra zachęca nas do zabijania, dawaniem nam kolejnych pukawek właśnie, aż do finalnie tej bazuki. No, na którą trzeba faktycznie trochę tych N P C-ów już tam pousuwać. Drugim elementem są artefakty, które dostajemy po jednym na level. I to jest teleport, osłona, spowolnienie czasu, niewidzialność, przyspieszenie albo klucz. W sumie sześć. Problem tkwi w tym, że dwa z nich, teleport i klucz, są mało użyteczne. Klucz się chyba wykorzystuje raz w grze, teleport faktycznie czasami, ale głównie to jest po to, żeby usunąć sobie backtracking, bo on przenosi nas na początek levelu, więc na dobrą sprawę mogłoby tego nie być. Reszta z nich, z tych artefaktów działa praktycznie tylko w walce. I teraz wyobraźcie sobie, że tworzycie grę, w której dodajecie skille.
Graczowi, jako nagrodę za przejście levelu. I nie potraficie tego nawet wykorzystać w jakiś szerszy sposób. Tu aż się prosi, żeby dodać elementy Metroidvanii i wykorzystać to do otwierania nowych przejść, dróg, fragmentów kolejnych leveli, sekretów. Nie wiem, dać na przykład, musimy użyć gdzieś shielda, żeby przejść, tak? I za tym jest jakiś sekret. Gdzieś musimy spowolnić czas, bo drzwi się za szybko zamykają na przykład. I spowalniamy czas, drzwi się nie zdążą zamknąć, przechodzimy, tam coś leży dla nas. Tu nie ma nic takiego. Czy to przejdziecie komisariat jako pierwszy, czy ostatni, to nic nie zmieni tak na dobrą sprawę, bo gra kończy się praktycznie tam, gdzie mamy wszystkie skille już odblokowane. Więc jak odblokujemy ostatni skill, to dostajemy jeszcze finalny level. W sumie najdłuższy, ale też te skille jakoś mocno tego levelu nie zmieniają. I mamy tutaj taki koronny przykład, bo w tym ostatnim levelu jest wielki wiatrak, który blokuje nam przejście, niczym w Half-Life'ie. No i próbujemy ten wiatrak ominąć, mając już pełen właśnie zakres, pełen garnitur z tych artefaktów odblokowany. Może spowolnienie czasu, co by ten wiatrak nas nie pociął. Nope, nie działa. To może przyspieszenie czasu, co by przebiec między łopatami wiatraka. Także nie. Osłona, żeby wiatrak nas nie zranił? Nine. No to może teleport, co by się pojawić po drugiej stronie? No. A wiecie, co jest rozwiązaniem tej zagadki? Skrzynka z bezpiecznikami, położona dosłownie nad wiatrakiem. Jak ja się w tym momencie załamałem. Myślałem, że naprawdę finalnie wreszcie w tym ostatnim levelu wykorzystam te skille do czegoś. Zobaczę ten potencjał, nie? Nic. No dosłownie jest tam wyżej, jest skrzyneczka, robimy pff, i przechodzimy sobie dalej. I cała gra jest tak zrobiona. Z jednej strony daje nam jakąś zabawkę, po czym mówi, że tu nie możemy jej użyć. Trochę jak rower w Pokemonach, nie? This is not the time to use that. Tak jak słuchacie mnie teraz. No to co, kapeć zupełny, tak? No, gra nie warta grania. I nie tak do końca, jak się okazuje. Bo pomimo tych wszystkich wad, to przeszedłem tą grę z ciekawością i na pewno zapamiętam ją naprawdę na długi czas. I standardowo, jak to umie, co jest dobre, co jest złe. Niezłe pomysły. Mamy fabułę nawiązującą do Matrixa i wirtualnej rzeczywistości. Mamy ciekawy system progresji, właśnie przez tą jedną znajdźkę i te uwalnianie cywili, które finalnie dają nam bronię, nakręcając nas do coraz to dalszej walki. Element strategiczny w formie zarządzania energią, niezła grafika, gdyż gra nie wygląda źle, nawet do dzisiaj. A oczywiście wiadomo, no, ktoś powie, no tragedia, tak? Proste modele, niskiej jakości tekstury, niski zasięg widzenia, zgadza się, prawda. Ale jest czytelna, obsługuje natywnie Full H D. Mamy real-time refleksy w tej grze.
Mimo że gra nie, nie ma ray tracingu i nie musi go mieć, bo normalnie mamy pełne odbicia na lustrach i nawet podłogach, takich mocno wypastowanych. O, tak wyglądam. No taki mało pozorny, tak jakiś dealer z Ameryki Południowej. Mamy niezłą muzę. Pasuje do gry, ładnie niektóre kawałki bujają. Także nie mogę tutaj narzekać. Fajny taki swingujący klimat troszeczkę dochodzi. Mm, dobra muza. Nieźle buja. Mamy lokalizację pełną polską i to tłumaczenie wraz z teksturami nawet. Ma tam, jest tam kilka wpadek, bo miejsce do tańca to jest parkiet, panie tłumacz, a nie miejsce do tańca. Jest bardzo spoko generalnie ta lokalizacja. Mamy N P C-ów, którzy gadają takie bzdety czasami po polsku, że to aż się chce z nimi pogadać po prostu, chce się pośmiać z tego. Jest ten kucharz na przykład, którego można zobaczyć w grze, no to po prostu jakie on jingle śpiewa, to jest pij z umiarem, jedz z przyjemnością i tak dalej. Ja to zapamiętam ten jingle chyba już do końca życia.
I z umiarem. Jedz z przyjemnością. I tak dalej.
Mamy też możliwość wyboru swobodnego, swobodnego wyboru levelu, który chcemy przechodzić. Jest taka jak gdyby wrażenie wyboru własnej ścieżki, tak, mimo że w praktyce niewiele to zmienia, no to doceniam to, że faktycznie dano nam tą możliwość wybrania sobie, który level następny chcemy spróbować. Tak jak mówiłem, żaden z pomysłów nie jest wykorzystany, nawet w dziesięciu procentach powiedziałbym. Pomysły były, ale nic z nich nie wynikło. Aspekty techniczne też są słabe. Gra generalnie jest trzydziestodwubitowa tylko i nie działa poprawnie na Windowsie dziesięć, mimo że jest kupiona normalnie na Steamie. Nie zapisuje ustawień, zwłaszcza rozdzielczości, ale wydaje mi się, że innych też. Więc zawsze odpala się bodaj w osiemset na sześćset i trzeba ją ręcznie przestawiać za każdym razem na Full H D. Nie wyłącza się poprawnie, więc trzeba ją ubijać z Task Managera. Pytanie właśnie, czy podejrzewam, że to jest wina tego, że system jest sześćdziesięcioczterobitowy, a gra jest trzydziestodwubitowa, więc dlatego świruje. Ale plus taki, że chodzi na tym Windowsie dziesięć, także można ją ograć. No i niestety gra jest dość krótka. Jest tylko siedem leveli, włączając to finalny. Levele nie są zbyt długie, nie są zbyt skomplikowane, więc to jest jeden wieczór, max dwa, siedem, osiem godzin i po grze.
No a niektóre N P C, bo widać wprost sklejone tekstury, tak dosłownie przez twarz, ale też nie są jakieś wyjątkowo tragiczne. A nasz protagonista mógłby być ładniejszy, wygląda, jakby się urwał z Miami Vice albo jakiegoś kartelu narkotykowego z Meksyku. Nie wiem, jak on pasuje do tej gry w ogóle, chyba z innej gry go wzięli. Najlepsze, że facet ma dwie kabury, jak się patrzy w lustro, a w grze ma tylko jeden pistolet i nawet nie wiadomo, po co mu ta druga kabura. Więc ja nawet nie wiem, czy to jest model z tej gry po prostu wzięty, czy go ktoś tam wkleił. <laughs> No bo możemy go w pełni zobaczyć w tych odbiciach. No i finalnie, jak zwykle, najważniejsze pytanie. Warto? Jeśli jesteście fanami F P S-ów i chcecie zobaczyć, co kacapy robiły, kiedy świat miał już Half-Life'a dwa, Niemiaszki zrobiły Far Cry'a, Polacy zrobili Chroma, a możecie się skusić. Normalnie gra lata za trzydzieści dwa zeta, czyli co? Cena, podejrzewam, większego kepsa. Na promkach jest za osiem zeta, teraz chyba jest za osiem zeta właśnie, yy, czyli pewnie butelka coli, jakaś większa dzisiaj. Ja za tę cenę bawiłem się całkiem nieźle i na pewno tę grę zapamiętam, tak jak mówiłem właśnie. Co prawda niekoniecznie jako pozytyw, ale właśnie jako cara zmarnowanego potencjału. Doceniam pomysły, które mieli Rosjanie, ale chciałbym je zobaczyć w jakiejś innej grze. Nowej grze, która lepiej je wykorzysta. Właśnie te, te przelewanie tej energii, te zarządzanie tą energią, te nakręcanie się na tą niekończącą się taką pętlę po prostu indukcji tej energii, tak? To mogłoby być właśnie fajne w jakiejś grze typu Vampire Survivors, w jakiejś grze typu roguelike, w jakimś bullet hellu, czy nawet w F P S-ie, ale jakimś takim szybkim, który po prostu faktycznie konstrukcją i liczbą wrogów będzie zachęcał do tego, żeby to robić dalej, a nie tak jak tutaj było to zrobione. Reszta gry to jest taki typowy Slav Junk, poza tymi pomysłami. No, zresztą tak jest ta gra sprzedawana na Steamie jako właśnie część Slav Junk Collection, więc też nie ma się co dziwić, jakiej ona jest jakości. Gra jest po prawdzie tak zła, że aż śmieszna i to jest jej, <laughs> też jej plusem, jak gdyby.
Co robisz w mojej kuchni?
I gra, która nie może zestarzyć się już bardziej, bo nigdy nie była nowa. Zasilana czystym spirytusem i kodem napisanym bukwami. Ale taka, którą mimo tego wszystkiego polubiłem przez jej głupotę. I taka, przy której bawiłem się lepiej od niektórych ulepów z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jak chociażby ostatniego Painkillera.
I tu mamy finał naszej pięknej historii gry pod tytułem Utopia City, zrobionej przez Rosjan. Mam nadzieję, że wam się podobał mój opis, moje wrażenia z tej gry. Raczej nie będę już do niej wracał, w sensie tak, żeby drugi raz ją ogrywać, bo nie ma to chyba większego sensu. Pomimo tych, powiedzmy, otwartości leveli, tak i tych możliwości. Ale generalnie grało mi się w nią przyjemnie. Nie jest, nie żałuję, że ją ograłem, nie żałuję, że ją kupiłem. Także bardzo ciekawie zrobiony tytuł, w którym ewidentnie pomysły działały przeciwko mechanice, a mechanika przeciwko pomysłom, także mamy ciekawy przykład, jak Rosjanie właśnie, co potrafili zrobić Rosjanie, a co potrafił zrobić świat, tworząc na przykład Half-Life'a dwa. Dajcie znać w komentarzach, czy graliście kiedyś w Utopia City, czy przeszliście Utopia City, czy podobała wam się ta gra, a ja wrzucę na pewno też playthrough z tej gry, bo mamy całe playthrough zrobione od początku do końca, także na pewno też wyląduje na e, YouTubeku, żeby ktoś mógł sobie zobaczyć właśnie w pełni, co Rosjanie wykoncypowali w tamtych czasach. A ja się już z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie, dziękuję, że obejrzeliście ten film i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.